To nie fair! My jeszcze nie zaczęliśmy!
Dalej.
Kurczę, zapomniałam o tej wiadomości.
Courtney, zgubiłaś gdzieś swojego przyjaciela?
Nie mógł tu wpaść. Może sashimi?
Skąd wytrzasnęłaś świeżą rybę?
Nie jestem aż tak okrutna. Rekin zarobił prawym sierpem w brzuch i zwrócił śniadanie. Czym chata bogata, tym rada.
Wow! Podliczyłem punkty. Pierwsze wyzwanie wygrywa Beth.
Tak! Zwyciężyłam!
Ale jakim kosztem? Zostańcie z nami. To już tutaj. Lubicie wycieczki edukacyjne, nie?
Po lesie? Znowu?
Wasze następne wyzwanie to powrót na plan filmowy. Powędrujecie przez ten las. Przewodnikami będą wasze zwierzęta. Ale uważajcie, zastawiono na was wiele złośliwych i zagrażających życiu pułapek.
Kto mógłby zrobić coś takiego?
Ja? Pierwszy na planie zdobędzie nietykalność. Beth odejmujemy całe 30 minut za wygraną w pierwszym wyzwaniu. Wszyscy są gotowi?
Chwila, a gdzie Courtney?
<laughs> Bawi się ze swoim zwierzątkiem.
Będzie druga runda, tak? O proszę, sprowadziłeś kumpli.
Do zobaczenia na planie, dzieciaki! Życzę powodzenia!
My mamy GPS. <laughs> W nagrodę za to, że przeszkadzałem pozostałym, Chris dał mi to, żebym wrócił na plan. Mam w garści bilet do finałowej trójki.
Mam bardzo rozwinięty zmysł orientacji. Bezbłędnie doprowadzę nas do celu. Au! O nie! Ścieżka zniknęła! Las zaczął się kurczyć! Utkniemy tu na wieki!
No i co ja mam z ciebie za pożytek? Mogłem wybrać niedźwiedzia. Wskoczyłbym mu na grzbiet i pojechał. Gdzie ty jesteś? Wracaj do mnie i to już! No tak. Pułapki.
Załatwiłam twoich kumpli. Teraz twoja kolej. No chodź tu! Śmiało!
A! Ten palmtop to jedyny kontakt ze światem zewnętrznym. Bez niego mogę pójść na dno razem z resztą, a do tego nie dopuszczę. Zawsze gram, żeby wygrać. Zawrzyjmy układ. Oddaj mi to, a rzucę ci na żer któregoś z konkurentów. Mogę to załatwić. Poważnie. Żadnych międzynarodowych. I tak płacę straszne rachunki. Wracaj tu, głąbie!
Tak się boję. Jestem sama w lesie. Nie chcę tutaj umrzeć! Nie w taki sposób! Wiedziałam, że to tam. Ja tylko chciałam cię sprawdzić.
Słuchaj, przepraszam, dobra? Pokaż się, żebym mógł wrócić na plan i trochę się przespać. Nie rób mi tego! Czy to wskazuje drogę do domu? Narka, frajerze! Nie będę cię już potrzebował! Aaaa! Mam dość tych pułapek.
Kurczę, tego się nie spodziewałem. Dwoje z głowy została jedna. Jak już załatwię Beth, wrócimy na plan i zjemy kolacyjkę. Słyszę cię, brzuszku. Aaaa! O, żeż ty! Jak się stąd wydostaniemy? Z doświadczenia wiem, że nie ma takiego problemu, którego się nie rozwiąże. Kompulsywne jedzenie. Musimy jeść dopóty, dopóki nasz ciężar nie złamie gałęzi. Życzę smacznego!
Chyba nie mamy czasu na przerwę. Zgoda, byleby szybko. Jeju! Nie mogę w to uwierzyć! Nie wiedziałam, że jesteście tacy cywilizowani. Dorównujecie ludziom. Au! Znaczy, przewyższacie nas. No dobrze, ale po wyśmienitej kolacji i meczu ping-ponga będziemy musieli wracać.
Umieram z głodu. Ej, kameleonie, bądź grzeczny. No, chodź do Duncana. Chcę cię tylko skosztować. Niezłe to.
O! Tak! Jesteśmy wolni! O! Wiele się dziś nauczyłem. Po pierwsze, nie wolno jeść dzikich jagód, bo nie wiadomo, czy nie są trujące. Po drugie, jeśli na świeżym powietrzu dopadnie was gwałtowna biegunka, to macie problem. I po trzecie, na razie lepiej nie wchodźcie do tego lasu. Dobrze wam radzę.
Beth i jej szop pracz. Gratuluję! Wróciliście jako pierwsi.
Nasza współpraca układa się tak doskonale, bo darzymy się wzajemnym szacunkiem. Na czym to skończyłam? A tak. Wzajemny szacunek to klucz do udanego, zdrowego związku. A gdzie cała reszta?
Powinni się tu zjawić lada chwila. Lada chwila. Tak.
Chris, minęły 2 dni. Może trzeba wysłać ekipę ratunkową.
O, już tu pędzą!
Courtney, ty dygoczesz! Pewnie przemarzłaś.
To głód palmtopowy. Kto to władca much?
Witajcie z powrotem! Lepiej późno niż wcale. Beth i jej szop z łatwością wygrali wyzwanie, co oznacza? Nietykalność! Beth dostaje przepustkę do finałowej trójki.
I Beth?
Pytanie tylko, kto jeszcze znajdzie się w tej trójce, a kto odejdzie w niesławie? Dowiecie się tego już niedługo, podczas ekscytującej ceremonii wręczania pozłacanych Chrisów!
Jakoś dziwnie się czuję, kiedy w naszej przyczepie jest taki porządek. Oddaj mi to, Beth! Jakim cudem ten szop dorwał się do mojego palmtopa?
Pan Wąsacz znalazł go dziś na brzegu, kiedy robił pranie.
Rozmawiasz z tym gryzoniem? I nazywasz go panem wąsaczem? A, właściwie w ogóle mnie to nie dziwi. O, wiadomość od prawników. Ciekawe, czego znowu chcą te pijawki.
Harold miał rację!
Oszust!
Ufałam ci!
O matko, ale wtopa. O, ulżyło mi, że odkryli, że jestem wtyką producentów. Nareszcie znów mogę być sobą. Chociaż idąc tutaj podarłem prześcieradło Beth. Wyczyściłem kibel szczoteczką Duncana i napełniłem solniczki suszoną cebulą. No ale wiecie, przyzwyczajenie jest drugą naturą.
Nie możesz wiecznie chować się za tym niedźwiedziem.
Chyba nie doceniasz mojego tchórzostwa.
Kurczę! Tak lepiej, dzięki!
Gdzie masz mój list? Chcę nanieść kilka poprawek.
Ja zgubiłem go w lesie. Przepraszam.
Prawnicy zrobili kilka kopii, zaraz wracam.
Przywiązałeś się do swojego kameleona. Jakie to urocze.
Co ty wygadujesz, Kolo? Jak to? Byłeś tu przez cały czas?
To chwila, na którą czekaliście. Beth nie może zostać wyeliminowana, więc pozostali są zagrożeni. No, czas naostrzyć pazurki i zagłosować. Któreś z was wsiądzie do limuzyny Wise.
Owen nas zdradził, ale Courtney jest groźniejsza.
Lubię Duncana, ale Beth i Courtney jedzą mniej. Więcej dla mnie.
Czas się pożegnać, zdrajco!
Pozłacany Chris wędruje do Beth i Duncana. Courtney, jako że Beth i Duncan zagłosowali na ciebie, dziś ty wrócisz do domu. Owen, tobą się zajmę za chwilę.
Co? Duncan głosował na mnie? O!
Ludzie nie przepadają za prawnikami. Courtney źle działa na mój wizerunek, ale tak naprawdę przegięła z tym głupim listem. I to ja jestem psycholem?
Jak mogłeś mi to zrobić? I to po tym wszystkim! Między nami koniec!
A, Chris? Zapomniałeś wręczyć mi pozłacanego Chrisa.
Sorki, Owen, zostałeś wylany.
Ale za co?
Na co komu zdemaskowany szpieg? Zabieraj się!
Dorwę cię!
Duncan, Beth, finałowy duet! Jedno z was zostanie milionerem, za to drugie frajerem! Już za tydzień czekają nas kontrowersyjne rozstrzygnięcia na planie totalnej porażki!
Nigdzie nie odchodźcie! Za chwilę w Cartoon Network spotkamy młodych wojowników w walce z mocami zła. Shaolin Pojedynek Mistrzów.